Wiersz Kordiana Moskały pod tytułem Ciemnia. Czyta Kordian V. Moskala. Ciemnia. Ach, jak piękny to jest czas. Cztery dni i cztery noce w całkowitej ciemności. Bez światła, z butelkami wody i z orzeszkami. Czas spędzony. Spędzony na medytacjach i wewnętrznych kontemplacjach. Pierwszy dzień praktycznie na odspanie. Drugi dzień mózgu ciemności odreagowanie. Trzeci dzień pełen bólu. Czwarty zaś uwolnieniem. Pamiętasz Kraków? Pamiętasz moją ciemnię sprzed czterech lat? Piękny to był czas. Wszyscy się bali ciemności. Była to i moja fobia. Po ciemni przezwyciężona. Mówi master życia. Każdy, kto depresję przechodzi, ciemnią przejść powinien. Zgadzam się, bo w ciemni jest prawdziwe uwolnienie. Pamiętasz Kraków, moje w dzienniczku zapiski po ciemku pisane? Kto by pomyślał, że doświadczenie bliskie śmierci będzie mi dane. Kamilu, oto z tobą śmierć przeszedłem i śmierci doświadczyłem. Głosu twojego po ciemni rzeczywiście nigdy już nie usłyszałem. Takie to dusz losy i dzieje. Kto ciemnią przejdzie, ten prawdziwie życia wiecznego ma nadzieję. Ciemnia trzecie oko otwiera i jeżeli się otworzysz, jasnowidzenia dar daje. Kto się Pana słucha, nawet jak niewierzący, błogosławieństwo dostaje. Ciemnia twą duszę oczyści i piękne życie daje. Mam nadzieję, że dostałeś wszystko, co pragniesz w tym przepięknym życiu. Arbuzowy księżyc, jestem przeszczęśliwy, że żyjesz. A ja czuję się jak rzeka, która w końcu dociera do morza. Bo kiedy mnie kochasz, kochaj mnie, kochaj. Bo wiem, że dotrę na szczyt tego świata. I to jest piękne, bo ty, życie, jesteś piękne. Dziękuję za wysłuchanie wiersza.